Podczas uroczystej gali w Międzynarodowym Centrum Kultur w Kielcach już po raz ósmy wręczono nagrody Świętokrzyskiej Wiktorii. Nominację do Nagrody Marszałka Województwa Świętokrzyskiego w kategorii Samorządność po raz pierwszy w historii otrzymała gmina Sitkówka-Nowiny. Znalazła się tym samym jako jedna z zaledwie 5 gmin województwa świętokrzyskiego w zacnym gronie nominowanych.
Sitkówka-Nowiny to jest jedna z bardziej znanych świętokrzyskich gmin, ale też takich nabierających dynamiki, nabierających rozpędu. Poza tym, że być podkielecką gminą być może jest trochę łatwiej niż gdzieś na obrzeżach województwa, to jednak jest to gmina, która łączy w sobie i przemysł, i przedsiębiorczość, i też takie właśnie podmiejskie uroki życia w Kielcach, a do pogodzenia takich różnych stron życia samorządowego potrzebni są fajni, sympatyczni mieszkańcy jak w Sitkówce Nowiny, no i potrzebne są władze, które też potrafią to pogodzić. Myślę, że Sitkówka to wszystko ma.
Świętokrzyska Wiktoria to nagroda samorządu województwa, której celem jest promowanie najbardziej aktywnych świętokrzyskich samorządów, przedsiębiorstw i osób działających na rzecz swoich środowisk. Przyznawana jest w trzech kategoriach: samorządność, osobowość i przedsiębiorczość.
Idea jest taka, że warto i trzeba dostrzegać tych, którzy się starają więcej, którzy starają się nie tylko realizować swoje codzienne obowiązki, czy wykonywać zawód, czy powołanie, jak w przypadku jednego z naszych laureatów, ale warto robić coś więcej, warto dawać siebie więcej, warto dostrzegać też, że dzielenie się tym, co się posiada, tymi talentami, to jest prawdziwa wartość i warto dostrzegać właśnie takie nieprzemijające wartości tego dobra, tej prawdy, która w każdym z kandydatów dzisiaj tutaj zaprezentowanych wyziera. To są ludzie autentyczni. Za nimi świadczą ich czyny, ich dokonania.
Zanim nastąpił kulminacyjny moment ogłoszenia wyników, uhonorowano osoby, przedsiębiorstwa i samorządy, które kapituła konkursu nominowała do nagrody. I tak w kategorii samorządność wyróżnienie odebrał wójt gminy Sitkówka-Nowiny Sebastian Nowaczkiewicz wraz z przewodniczącą Rady Gminy Sitkówka-Nowiny Zofią Duchniak. Obok nich na scenie stanęli również inni nominowani w tej kategorii, a nominacje otrzymali także gmina Morawica, Bieliny, Daleszyce oraz miasto i gmina Połaniec.
Panie wójcie, pierwsza taka nominacja dla gminy Sitkówka-Nowiny. Można powiedzieć, że jest sukces?
No, ja to odbieram tak w kategoriach sukcesu, zwłaszcza że jest to nominacja w zasadzie po pierwszym roku mojej pracy, czyli dostrzeżono te zmiany, które nastąpiły w ciągu ostatniego roku, te wszystkie zadania, które wykonaliśmy w ciągu ostatniego roku i ten plan, który zakładałem na początku 2015 roku i jaki został zrealizowany, został doceniony przez kapitułę, z czego jestem bardzo zadowolony.
Mam nadzieję, że ten rok, który teraz rozpoczynamy, rok 16, gdzie mamy bardzo wiele takich ambitnych projektów, które zrealizujemy w tym roku, no, przyniosą nam co najmniej kolejną nominację w przyszłym roku.
Zadowolenia z uzyskania nominacji do najważniejszej w województwie nagrody nie kryła również przewodnicząca Rady Gminy Sitkówka-Nowiny Zofia Duchniak.
Ta nominacja jest dla nas przede wszystkim zaskoczeniem, ale wielkim wyróżnieniem, wielką nagrodą. My w tej chwili czujemy się świetnie, czujemy się wygrani, czujemy się, że mamy poprzeczkę wysoko postawioną i z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. W tym miejscu, w którym znaleźliśmy się dziś, to dla nas to jest naprawdę wielka radość, satysfakcja.
Jak podkreślano podczas uroczystości, już wszyscy nominowani mogli czuć się zwycięzcami. W ósmej edycji laureatem prestiżowej nagrody w kategorii samorządność została gmina Morawica. W kategorii przedsiębiorczość zwyciężył Efektor S.A., natomiast w kategorii osobowość statuetka Świętokrzyskiej Wiktorii powędrowała do księdza Jana Oleszko, rektora kościoła świętego Karola Boromeusza na Kieleckiej Karczówce.